Jeśli hawerot, amana myślichat, myślatel, amana hej, aj, łaj.
Dobrze, nikt nie reaguje, to ja tutaj zawalczę, prawda, o tą walkę z tą obstrukcją satanistycznych obrzędów, prawda? Jak tu się włącza? O! Ależ droga pani, co mi pani przeszkadza w ejakulacji gaśniczej, prawda? Przeciwko temu całemu obrzędowi satanistycznemu, droga pani. Cóż pani robi? No puśćże pani to! Dosyć tego kondominium rosyjsko-ukraińsko-niemieckiego pod irowskim zarządem powierniczym. No puśćże! Proszę pani strażniku, niech pan coś zrobi! Niech pan coś zrobi!
Proszę państwa,
Puśćże, pani nie jest kobietą, pani nie jest posłanką.
proszę państwa, proszę się odsunąć od pana posła. Moim obowiązkiem jest chronić pana posła, gdyż ma pełen immunitet parlamentarny. Muszę chronić pana posła przed państwa atakiem. Proszę się odsunąć. Proszę nie molestować pana posła. Panie pośle, czy czuje się pan bezpieczny?
Właśnie przeto powinien pan być, byłby mi pan przyjść w sukurs,
Właśnie własnym ciałem pana chronię przed...
kiedy uczestniczyłem w ejakulacji gaśniczej celem eliminacji zagrożenia satanistycznym obrzędem.
Chronię pana własnym ciałem przed posłami, innymi dziennikarzami i tą panią na biało wysmarowaną.
Ona nie jest kobietą, ona jest obrzędówką.
Proszę nie molestować pana posła. Czuje się pan w pełni zabezpieczony?
Tak.
To proszę chwycić się moich pleców i wychodzimy z parlamentu. Ja pana własnym ciałem ochronię.
Albowiem, jakżeż pan rzekł.
Skandal! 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 Skandal!